Dzisiaj sprawdzimy sobie nowego bohatera w Bloonsach, który nazywa się Hrabia Silveria i zobaczcie, jak w ogóle super jest ubrany. Wiadomo, został wypuszczony na Halloween, ja to nagrywam troszeczkę później, bo na Halloween były inne rzeczy, którymi chciałem się zająć, ale dzisiaj właśnie będziemy sobie sprawdzali tego gościa. Powiedzmy, że na tej mapie, dawno po prostu na niej nie grałem, oczywiście poziom trudny i zobaczmy, co ten hrabia ma do zaprezentowania i czy będzie wysysał H P, bo to jest taki motyw, który wydaje mi się, że będzie bardzo klasyczny. Ty, no mamy, uu, mamy dwie umiejętności, to jest pierwsza rzecz. Yy, mamy customowy model i jest to mod autorstwa najlepszego z moderów, czyli Hubora. Jest to polski moder i on tworzy takie rzeczy, które śmiało mogłyby się pojawić w podstawowej wersji Bloonsów, ale dość już tego słodzenia. Witam serdecznie w tym odcinku. Zobaczmy, jak on będzie sobie radził z tymi bloonami, czy pobije jakieś rekordy? Raczej nie, okej? No wiadomo, bohaterzy nie są zbyt mocni tutaj yy, i trzeba po prostu sobie zdać z tego sprawę, bo na przykład na trzeciej rundzie już się przebijają bluny, ale zobaczmy, co on w ogóle potrafi. Czyli Night Hunter Ability, czyli nocny głód umiejętność. Okej. Bardzo szybko jakby przecina bluny z jakimś mega potężnym atakiem na krótki, krótki czas, ale będzie wysysał życie. Czekajcie, mamy sto... On... On za każdego bluna dostaje H P! Ej, dobra, to jest, to jest, to jest broken, to jest ta umiejętność, tak? Cyk. I rzeczywiście. Mhm. Aha, i to nam się wysysa teraz H P. Dobra, to w takim, w takim razie będziemy musieli na pewno zainwestować w jakieś farmy bananów. A wy, jeżeli chcecie zainwestować w Double Cash Mode albo w coś innego, to pamiętajcie o kodzie flothar. Dziękuję bardzo. Link do sklepu jest standardowo w opisie. Oj, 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 balony się przebijają! Źle, źle to wygląda. Dobra, trzeba będzie postawić... Czekaj, bo ja nie mam kasy. Ja nie mam kompletnie na nic kasy. No, trzeba będzie postawić tutaj, mm, może tak shootera gdzieś tutaj w tym miejscu. Ej, dobra, przepraszam bardzo, miałem skalę efektów wyłączoną. No, te, teraz to wygląda trochę lepiej. Czekaj, czy on, on, on ssie tą krew? Bo to wygląda trochę jak laser. <laughs> To, to, co on wypuszcza z siebie. A co to jest to drugie? A, czekaj, sto siedemdziesiąt... Czekaj, bo ja nie wiem, co on za bardzo teraz robi. Pyk. Jeżeli wezmę to, on mi będzie kasę generował w zamian za H P, które będziemy tracili, bo zobaczcie, dostałem jednego banana. E, nie, nie wiem, dobra, wezmę to, po prostu. Wezmę to, wróćmy sobie mm, na chwilę do farmy, żeby chociaż odrobina H P mi się tutaj generowała i powinno być git. Ty, ale to jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawa mechanika, nie? Jeżeli chodzi o tego bohatera, bo możesz wysysać krew i sobie regenerować H P, albo to H P poświęcać za zwiększone obrażenia, przynajmniej ja tak to rozumiem. I za chwilę będziemy mieli czwarty poziom, ale zdałem sobie sprawę, że przecież można się cofnąć do pierwszego poziomu i zobaczyć, czy na pewno dobrze zrozumieliśmy te umiejętności. I Bloon Bite, czyli to ugryzienie Bloona, będzie wysysało health z bloonów i będziemy dostawali jeden H P za to. I Vampire Creep, czyli nie wiem, rozerwanie wampira, jakby zadrapanie wampira, będziemy po prostu no, kroili pobliskie bloony, ale każdy atak będzie kosztował dwa punkty zdrowia. I na czwartym poziomie Bloon Bite, czyli to wysysanie Po prostu H P z blunów będzie atakowało y, szybciej i Vampiric Reap, czyli pewnie ta umiejętność, będzie przy okazji slowowało y, bluny i będziemy mogli niszczyć ołowiane oraz zamrożone. Więc w skrócie wszystko można już teraz niszczyć, ok? To jest, to jest najważniejsza tutaj rzecz, jaką chciałem wam przekazać, ale i tak te balony się troszkę tu przebijają. Weźmiemy sobie szybsze gwoździe, więcej gwoździ, w ogóle dwieście trzynaście H P. Kurde, ja nie wiem, czy to jest dobra mapa na tego bohatera, żeby na pewno zaprezentować jego pełnię tutaj, wiecie, pełnię mocy, ale na pewno też będę musiał zainwestować w inne małpki supportujące, bo no jakby to jest y, spoko, sp- a może, czekajcie, a może on będzie później wspierał jakieś małpki? Jeżeli będzie wspierał małpki, no to postawimy, nie wiem, może jakieś magiczne, w sumie to by miało sens największy, żeby mógł, y, nie wiem, może alchemika na przykład będzie wspierał, bo ma potkę, jeże potka z krwią, nie, nie wiem, zaczynam już tutaj e, naprawdę mm, szyć grubymi nićmi, jak to się mówi, ale poczekajmy na kasę, no bo musimy kupić pierwsze targowisko. O, i na piątym poziomie zwiększył mu się zasięg, także super, od razu odpalmy sobie tą umiejętność, żeby jeszcze więcej, chciałem powiedzieć sfarmić H P, ale przecież jak używamy tej umiejętności, no to on traci H P. Klej Moab, weźmiemy sobie to, zamoczenie w kleju też, a kle, klej sobie też użyjemy, niech slowuje po prostu wszystko tutaj jak leci, tak jak mówiłem, no potrzebuję jakichś troszkę bardziej supportowych tych małpek i weźmiemy chyba tego, nie, gościa, tylko nie wiem, dobra, tutaj potęga trójzębu i mieszkaniec otchłani, za chwilę się pojawi, alchemik też oczywiście musi być gdzieś, powiedzmy tutaj, raz, dwa, zanurzenie w kwasie, okej, ma tą, ma tą już umiejętność. Teraz jeszcze postawimy wioskę, żeby jeszcze szybciej atakował i mówię, no trzeba będzie pomyśleć nad jakąś inną małpką, tylko że nic takiego nie kojarzy mi się z wampirem. Może typowo mag, nie wiem, mag pod nekromantę, to jest chyba najbliżej to, co można by było tutaj postawić i pewnie go zrobię, no bo solo ten bohater, ja już wiem teraz, że raczej on sobie nie poradzi zbyt dobrze, chyba że mnie miło zaskoczy, nie? Często było tak, że małpka się na początku wydawała słaba, a później się okazywało, że jest najpotężniejszą. Na szóstym poziomie co my tutaj mamy? Vampiric Reap and Night Hunger, czyli te nasze umiejętności um, zadają więcej obrażeń, szczególnie blunom klasy Moab, więc no do czterdziestej rundy to się na pewno przyda. I na siódmym poziomie dostaliśmy nową umiejętność, która zamienia nas w nietoperza na parę sekund i wtedy przywracamy sobie o wiele więcej H P. Dobra, weźmiemy nekromantę, tutaj postawimy. Blokada wzrostu, radar, nie, treningu podstawowego nie chcemy, mocniejszy stymulant, wojownik otchłani i nie wiem, bezwzględny klej jeszcze sobie tutaj postawię. Za chwilę oczywiście użyjemy tej e, zdolności. Boom! Zamień się w nietoperza i przywracaj. Okej, no rzeczywiście przywraca więcej H P i można na szybko... Ty, ale bardzo szybko sobie poradziliśmy z tym Moabem. Nie wiem, czy to zasługa tego gościa była. Dobra, zmieńmy sobie tutaj, cyk. I no powinieneś bić o wiele, wiele szybciej, tysiąc sto trzydzieści. Może postawimy sobie kolejną farmę. Chociaż nie wiem, czy ja tak naprawdę potrzebuję tych farm tak dużo, nie? No bo głównie skupiamy się po prostu tutaj na tym bohaterze. Na ósmym poziomie Night Vigil. Teraz y, Będziemy mieli dwa nietoperze, które będą latały nad nami i będą niszczyły bluny i wykrywały kamo? Czekaj, ty, rzeczywiście. <laughs> Dekamo, przepraszam, one będą usuwały kamo, coś jak y, trzeci tier po prostu y, tutaj to, migotanie. Zyskuje atak czarnej magii, który ukazuje lokalizację wszystkich blunów. Nie wiem, dlaczego tak to dziwnie jakoś zaakcentowałem, ale fajny, y, fajny pomysł na bohatera. Dobra, ale wiesz co? Przywracaj mi tutaj H P, bo to jest bardziej y, przydatne, szczerze mówiąc. I nasze umiejętności będą y, miały zwiększone obrażenia i będą atakowały szybciej. Bardzo dobrze, jeszcze szybciej atakujcie, musisz być najpotężniejszym bohaterem w historii Bloonsów. Oczywiście taki nie będzie, ale po podoba, bardzo podoba mi się ten pomysł i o wiele bardziej siedzi mi ten bohater niż ten, którego testowaliśmy na Halloween. Ej, czekaj. Ej, dobra. Czy Marketplace zawsze... Nie, nie, nie. Marketplace nigdy. Czekaj, czy Marketplace zawsze tak wyglądał? <laughs> Nie. Ej, ja muszę to sprawdzić. Marketplace Bloons. Nie, dobra, to jest dziwne. Ja byłem przekonany, że Marketplace, ikonka Marketplace'u wygląda kompletnie inaczej. A okazuje się, że nie, że nic się tutaj <laughs> nie zmieniło. Nie wiem, dopiero teraz tak. O, właśnie, bo byłem przekonany, jakby przyzwyczajony do tego widoku, a rzadko kiedy widziałem ten widok. No, więc już się wytłumaczyłem. tysiąc trzysta H P. Jeżeli będę sobie generował na tyle dużo y, punktów zdrowia, no to wtedy zmienimy go, znaczy, o, będziemy używali częściej po prostu tego ataku. sześć tysięcy na razie blonów, eh, jest, jest git. Co my tutaj mamy? Mm, y, jakąś będziemy mieli mgłę. Tracimy sto dwadzieścia pięć punktów zdrowia, ale samonujemy y, jakiegoś y, nietoperza, który jest głodny helu, który jest w blunach. Dobra, musimy to zrobić. W ogóle już trzy umiejętności mamy. No, chciałbym, żeby każdy nowy bohater miał trzy umiejętności, a później by było tak jak z Horusem, który ma o wiele więcej skilli, a go nie pamiętam, kiedy ostatni raz używałem. No, no niestety, czasa-, czasami tak to wygląda. Dobra, zresp tego ogromnego... Ty, pojawił się ogromny! O kurde, pojawił się ogromny <laughs> nietoperz. Fajne to jest, tysiąc sześćset. W sumie nawet to i umie... Nie no, sto dwadzieścia pięć punktów zdrowia to jest naprawdę bardzo dużo. Wszystkie ataki mogą niszczyć wszystkie typy blunów i teraz leczymy po prostu się jeszcze więcej. Znaczy, no wysysamy krwi powiedzmy z tych blunów jeszcze więcej i zadajemy obrażenia w czasie. Czyli te bluny będą krwawiły, mimo tego, że nie mają krwi. Okej, dobra, mi, mi to się bardzo podoba. I trzynaście tysięcy. Dobra, weźmiemy sobie bezwzględny klej jeszcze, żeby to jeszcze bardziej podkręcić. Weźmiemy sobie tutaj i te, no, cztery farmy powinny wystarczyć, żeby go jakoś tam wymaksować. I później trzeba będzie kupić o, piąte tiery. Dużo piątych tierów. I zobaczmy, jak sobie poradzimy na sześćdziesiątej rundzie. Uwaga, wielki nietoperzu, przybądź siedem...
Ej, bardzo, bardzo dużo obrażeń on zadał. Dobra, bait, y, czyli ta nasza forma, y, ma zwiększony attack rate, czyli po prostu więcej atakujemy i obrażenia. Nie, przepraszam, attack speed, attack rate, no szybciej atakujemy i mamy zwiększone obrażenia i teraz y, po prostu Vampiric Reap now drains only one life per attack. A, czyli to jest ta umiejętność, jeżeli dobrze pamiętam, Vampiric Reap, tak. Czyli to nie będzie przy każdym ataku wysysało mi e, dwóch punktów zdrowia, jak to było wcześniej, tylko jeden punkt zdrowia. No ale i tak zobaczcie, że no, ja dość szybko tracę to H P, chyba że będę odpalał tą umiejętność i wtedy będziemy sobie przywracali te punkty zdrowia. Dobra, ale chciałbym jeszcze zrobić tak, jedną rzecz. O właśnie, balo, balu, bluny mają być tutaj, e, w tym, chociaż kurde, może tutaj w tym miejscu? Bo mi zależy na tym, żeby bohater jak najwięcej, wiecie, yy, zregenerował tych punktów zdrowia. Pyk! I jeszcze odpalmy sobie tą umiejętność, ale mu zasięg zmalał? Ty, czemu on ma taki mały zasięg teraz? O co tutaj chodzi? Ten zasięg mu i, i jeszcze bardziej się pomniejszył. Chyba że to przez ten atak. A, dobra, to przez ten atak. Czyli jak zmieniamy mu atak, no to y, zmienia się też y, jego zasięg. To jest bardzo ważne. Dobra, pięćdziesiąt jeden tysięcy, od razu sobie to kupimy. I teraz y, Night Vigil będzie miał y, dodatkowego nietoperza. Czekajcie, to jest to, tak? Nie, dobra, tu jest ta umiejętność. Chwila, ja muszę się... <laughs> Który to jest Night Vigil? Night Hunger. Tutaj mamy zmianę formy. Miss Tempest, Night Vigil. A, dobra, czyli zamiast dwóch nietoperzy, którzy będą, które będą dookoła mnie latały, to teraz powinniśmy mieć trzy nietoperze. Jednego widzę, drugi i trzeci. Okej, i one też będą sobie coś tam biły. Także taki bohater orkiestra, nie? Ale podoba mi się to, że mamy motyw wampira i wszystko rzeczywiście jest z tym wampirem powiązane, albo przynajmniej się stara, żeby było. I potężny nietoperz się pojawił po raz kolejny. A, i już sobie odleciał, bo... No, o, nie, jednak wrócił. <laughs> On będzie wracał i latał. W ogóle jakaś taka ciemniejsza mapa, bardziej klimatyczna by się przydała. Nie wiem, dlaczego odpaliłem tą mapę, ale już niech będzie. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale gra zaczyna troszeczkę lagować. Co jakiś czas jest taka po prostu e, mikrościnka. Mam nadzieję, że na późniejszych rundach e, będzie się dało to oglądać, ale wróćmy sobie do czternastego poziomu, ponieważ ta umiejętność, czyli po prostu to zadrapanie, e, będzie po prostu silniejsze i będzie pozostawiało bluny, nawet jeżeli jakieś się przebiją, będą one naruszone, przez co e, będą dostawały więcej obrażeń z innych źródeł. Na chwilę sobie możemy to odpalić, czemu nie, i od razu sobie przejdziemy do piętnastego poziomu. Vampiric Reap i e, jest teraz tak szybki jak Night Hunger. Czekajcie, Vampiric Reap. Vampiric Reap, <laughs> okej, okej, Vampiric Reap, dobra. Mm, czyli to jest to i e, dobra, no we, weźmiemy to. Night Hunger gets a rate increase. W skrócie szybciej atakujemy, tak? To, to, to jest chyba najważniejsze. Wszystkie ataki e, zadają zwiększone obrażenia w stronę mobów. Weźmiemy sobie to pewnie i tak wszystko, wszystko tutaj musimy wymaksować. Dawaj mi wszystkie umiejętności naraz. Powiem wam, że Już zaczęły mi się mylić, które to jest pasywna umiejętność, która to jest aktywna, a te nietoperze jeszcze są, one się nazywają jakoś night coś. Batform, ok, czyli na siedemnastym poziomie będziemy mieli coś związane z naszym nietoperzem. Aha, czekaj, yy, przepraszam, te nietoperze, które latają wokół nas i nietoperz, w którego się zamienimy, będzie, będą po prostu e, mocniejsze. Dobra, weźmiemy sobie to i będziemy więcej H P zyskiwali jeszcze. Pyk, e, odpalmy sobie. cztery tysiące siedemset, no nie, teraz tracę to H P. No, może <laughs> ja, ja, dobra, chyba że powinienem, okej, na to się przestawić, bo ja jednocześnie dostawałem H P z formy nietoperza, ale jednocześnie traciłem to, bo miałem odpaloną tą umiejętność po lewej stronie, która za każde, yy, za każde uderzenie zabierała mi jeden punkt zdrowia. Ej, ej, to jest naprawdę skomplikowany bohater, albo przynajmniej na papierze taki się wydaje. Vampiric Reap um, atakuje po prostu y, jeszcze szybciej, im mniej punktów zdrowia będziemy mieli. Vampiric Reap, okej. Dobra, no to to jest ten atak. Będzie atakował szybciej, ale musimy mieć mało punktów zdrowia. Czy ja chcę mieć mało punktów zdrowia? Oczywiście, że nie chcę. Czy ja będę tego używał? Oczywiście, że nie. W takim razie. Dobra, przywróćmy sobie jeszcze więcej H P, pyk, weźmiemy sobie to. Mamy zwiększony zasięg na każdych atakach. Bloon Bite, ojejku, Bloon Bite, czyli to jest po prostu to wyssanie krwi. Dostajemy o wiele więcej żyć i jest efekt krwawienia, który zadaje więcej obrażeń i cooldown na wszystkie umiejętności jest zmniejszony. W ogóle, o, ale potężny zasięg jest. On activated Mist Tempest leaves on... Czekaj. O, wow, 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 wow. Ej, dobra. I na dwudziestym poziomie mamy bardzo ciekawą umiejętność, której użyję na setnej rundzie chyba. No, to będzie bardzo dobry pomysł, ponieważ ta umiejętność będzie działała i to jest tutaj ta trzecia umiejętność. Yy, działa w ten sposób, że będziemy mieli dwadzieścia pięć, yy, przepraszam, dziesięć z, yy, zdrowia, ale będziemy mieli jakiegoś potężnego nietoperza, który będzie na pięć rund. Więc to jest ryzyko, tak? A wiecie co? Nawet to teraz odpalę. Pokażcie mi. Czy to jest... No okej, jest rzeczywiście większy ten nietoperz i mamy bardzo mało punktów H P. Ej, szczerze? Ja tego chyba będę... Ja, ja będę tym spamował. No to jest... To jest bardzo ryzykowne, ale zrobimy to. Czyli tak, ulepszamy sobie y, Księcia Ciemności. Tutaj to mamy. Małpie Biuro Wywiadu jest. Y, ciebie jeszcze ulepszymy i odpalamy sobie w takim razie, gdzie to jest. I czy ja mam jeszcze... O nie, ja już nie mam tych botów. Jak... Dobra, kupię sobie ich troszkę więcej. O, i proszę bardzo. Teraz, a tylko że ja nie będę mógł przypisać. Patrzcie, on będzie wszystkich umiejętności używał naraz. O nie! <laughs> To się może źle, bardzo źle skończyć. O, sto dwadzieścia pięć. Dobra, no zobaczymy, czy przegram, y, czy nie. I tak planowałem właśnie coś takiego y, zrobić, czyli mamy potężnego nietoperza. Ten, ten atak musi być wybrany, czyli wysysanie H P. Nie mogę w żaden sposób y, po prostu, wiecie, czego robić. Y, wysy-, znaczy, nie mogę mieć większego ataku i tracić H P, bo bardzo się, szybko się to może zakończyć. O nie, koniec gry jest, bo mi się <laughs> uaktywowała umiejętność pod jedynką. Dobra, czy mogę to... O, ała, to jest...
Też naj, ech, najdroższe kontynuowanie, jakie tutaj zrobiłem, ale tak, yy, damy to, żeby, żeby nie było. Zabolało mnie to, pięćset dolarów, ale właśnie ja nawet mówiłem, że no co, coś jest po prostu, yy, znaczy ta umiejętność będzie mi wysysała H P, ale myślałem, że jak będę nietoperzem yy, i mam tutaj te farmy, to yy, chociaż yy, chwila, yy, po kolei, yy, to będę miał więcej przyrostu H P niż będę go tracił. I zaryzykowałem, nie opłaciło się to kompletnie, ale chcę przynajmniej dociągnąć to do setnej rundy, żeby zobaczyć, jak yy, silny będzie tutaj ten bat. Dobra, weźmiemy sobie przy... O kurde, pięćset, pięćset siedemdziesiąt. Jezu, ile punktów zdrowia, ale co z tego, jak w sumie... W sumie inaczej, aktywuję go na dziewięćdziesiątej szóstej rundzie, tutaj tego nietoperza, ale co z tego, jeżeli te wszystkie punkty zdrowia za chwilę stracę, bo no, okaże się, że ten, że, że odpalę po prostu tą trumnę i będzie, będzie problem. dziewięćdziesiąta czwarta, mówię, to za, za bardzo tutaj laguje, bardzo fajny bohater, nawet nie wiem, czy to nie jest jeden z bardziej fun to play bohaterów, bo mamy dużo H P, z którym możemy robić, tak naprawdę dostaliśmy całkowicie nową walutę, bo nie było chyba czegoś takiego, bo inaczej, mamy to na małą, jak to mówię, na małą skalę, bo jest bohaterka, która oczywiście stawia ten totem i tracimy wtedy H P, ale to nie mamy tego tak dużo, żeby rzeczywiście decydować, co zrobić z tą krwią, czy też punktami zdrowia. Dobra, przywróćmy sobie jeszcze więcej, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta i dziewięćdziesiąta szósta runda, także przybądź wielki nietoperzu i niszcz wszystko na swojej drodze. Do setnej rundy mówię, Dzi- dzisiaj taki luźniejszy odcinek z testowania nowego bohatera, a wiecie co jest najlepsze? Że jak sobie sprawdziłem, to jeszcze jest dwóch bohaterów. Jeden też jest wampirem, bohater. No ale możliwe, że jakoś to połączę z czymś innym, że przetestujemy sobie dwie rzeczy, bo albo w sumie można by było sobie porównać tych bohaterów. Nie, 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 jakoś to na pewno ogarniemy. dziewięćdziesiąta ósma runda. Okej, na razie nic się tutaj nie przebija. dziewięćdziesiąta dziewiąta. Spokojnie, spokojnie. No mnie ciekawi bardzo, jak to będzie z setną rundą. I... No... No ten nie, jednak ten nietoperz nie jest taki mocny. Jak to, no inaczej, no i widzicie, no, nie, nie jest mocny, ale jednocześnie na tyle mocny, że bat został szybko zniszczony. Ale po tym, jak wiecie, że tracisz tak dużo punktów zdrowia, to myślałem, że będzie jeszcze mocniejszy. Ale dobra, zobaczmy jeszcze sobie, do której rundy dojdą te małpki. No i mamy sto dziewiętnastą rundę, a sam Silveria, przepraszam, hrabia Silveria zbił prawie trzy miliony blunów. Z innymi pewnie działałby o wiele lepiej. Pewnie można by było jakoś to powiązać z jakąś mapką, tylko że teraz nie znalazłem tego powiązania, ale i tak jest to jeden z najładniej zrobionych bohaterów w Bloonsach. No, a to jest, to jest duża rzecz.